Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam main bossa w Grave Danger Questa. Dziś po raz pierwszy udało nam się go pokonać. Aby móc wejść na tego bossa, należy zabić pięć nowych bossów oraz odwiedzić kilka grobowców. Razem jest wszystkiego dwanaście, dwanaście tych grobowców. Po czym możemy udać się właśnie na tego main bossa, który jest na <clears throat> Isle. Tak jak się idzie na bibliotekę, tylko że skręcamy w lewe drzwi i schodzimy na minus jeden, po czym udajemy się na nord i tam znajduje się wejście do tego minibossa. Drużyna, jaką potrzebujemy, aby wejść na tego bossa, to najlepiej dziesięć osób, które posiadają co najmniej pięćsetny level. Oczywiście, gdy są wyższe levele, może iść też kilka mniejszych. U nas najmniejszy był trzysta osiemdziesiąty paladyn, jak się nie mylę. <clears throat> Dzisiaj prezentuję Wam naszą czwartą próbę, dlatego zamuliłem też z odpaleniem tego filmiku i nie włączyłem nagrania od początku, ale dość szybko to ogarnąłem i, i włączyłem chwilę po przeciągnięciu dźwig-, dźwigni, także nic nie straciliście. Yy, Na bossa będą potrzebne runy takie jak Fireball oraz wyposażenie, dzięki któremu zadamy jak największą ilość obrażeń. Oczywiście korale i tego typu rzeczy. Po przeciągnięciu dźwigni należy udać się do pomieszczenia, które znajduje się na Northwest. Tam zabijemy pierwszego minibossa, atakując go z Fireballi i przywołując Fire Elementale. Oczywiście gdy tylko padną, przy-, przywołujemy je od nowa i od nowa. Po pokonaniu pojawi się Regenerating Mass, którą należy zabić w mniej niż jedną minutę. Jeżeli nam się to nie uda, miniboss pojawi się na nowo i stracimy czas, yy, który na tym bossie jest bardzo cenny. Ponieważ im dłużej będziemy bić te minibossy, tym główny boss stanie się silniejszy, a nawet niewrażliwy na obrażenia. Po pokonaniu Regenerating Mass jeden z eków w drużynie wraz z druidem muszą udać się na minibossa, który znajduje się na South. Tam mają do pokonania kolejnego bossa. Najlepiej jest założyć Depgalea lub inny hełm redukujący obrażenia od tonięcia. Taktyka na tego bossa jest taka, że należy zabijać pojawiające się summony przypominające lawy. One mają nick jakiś blood, coś tam.
Mm. Trzeba je zabijać tuż obok bossa, wtedy zadaje mu obrażenia przy w momencie, kiedy giną. Reszta teamu podąża w tym czasie do pomieszczenia na East, a w momencie, gdy E K i E D zabiją tego mini-bossa na South, dołączają po, po prostu do reszty teamu. Mini-boss na East nie ma żadnej specjalnej taktyki, po prostu go atakujemy. Yy, przy pokonywaniu go należy się trochę oddalić i najlepiej, żeby został sam E K, ponieważ wybucha i zadaje obrażenia. Yy, właśnie dzisiaj jeden z nas poległ przy właśnie zabiciu tego bossa, bo nie założył tamy i po prostu spadł na strzała. Po zabiciu ten boss summonuje cztery Shard of Magnor, które również wybuchają i zadają obrażenia rzędu sześciu tysięcy. Po zabiciu ich udajemy się na ostatniego minibossa na South East. I tutaj jest taka taktyka, że on na początku jest odporny na ataki i w roomie pojawiają się fetery, które sobie przypominają e, spektry. E, po zabiciu tych feterów ten boss e, staje się wrażliwy na ataki. Trzeba je zabijać jak najszybciej. Najlepszą taktyką jest ustawienie się na spotach South i North, na których one się respią, bo one uciekają od nas, a gdy, je, gdy się właśnie tak ustawimy, one stoją w miejscu, jest łatwiej je zabić. Najlepiej poczekać, aż zrespią się obydwa i zabić je w tym samym czasie po pojawieniu. Wtedy będziemy mieć dłuższy czas na atakowanie bossa, bo po ich zabiciu on oczywiście staje się wrażliwy na obrażenia. I tak w koło, aż go pokonamy. Następnie udajemy się do ostatniego roomu środkowego. Mm. Na zabicie czterech minibossów ogólnie drużyna ma najdłużej piętnaście minut, ponieważ jeżeli dłużej nam to zajmie, King Zelos stanie się niewrażliwy na ataki i będzie otrzymywał bardzo duży healing. Dlatego im szybciej zabijemy minibossy, tym bardziej słabszy będzie ten main boss. Zaraz po wejściu na bossa jest zielony teleport, który należy omijać, ponieważ gdy w niego wejdziemy, boss leczy się za około piętnaście tysięcy i przywołujemy potwora przypominającego jednego z biblioteki, który też będzie nam przeszkadzał przez chwilę.
Main bossa należy ustawić przy ścianie, a reszta ekipy powinna trzymać się jak najdalej od niego i oczywiście zadawać jak największy damage. Różne, równie ważne jest to, żeby każdy beam, żeby stać po prostu nie na wprost bossa, ponieważ każdy beam, który on zadaje, leczy go za piętnaście tysięcy życia. Dlatego trzeba stać najlepiej na skos od niego. Oczywiście mówię tutaj o knightach, których najlepiej maksymalnie wziąć dwóch na tego bossa. Mm. No i co, po zabiciu tego bossa mm, oczywiście udałem się do Thais, tam odebrałem outfit, dostałem achievement Inquisition Hand oraz y, udałem się do nowego domku na Issavi, które jeszcze się wam nie chwaliłem, <laughs> ale może zrobię to na jakimś najbliższym streamku. Przy okazji tutaj jest jedno z pięter. Mm. Udało mi się wylotować nowy armor dla maga. To jest Toga Mortis, który ma szesnaście armora, cztery M levele i sześć procent od śmierci oraz imbuing slot. Jest bodajże od dwieście dwudziestego levela. Oraz jednemu z członków naszej drużyny udało wylotować się bow of Cataclysm. Niestety ceny tych itemów nie znam, ponieważ są to pierwsze itemy na serwerze i, i jeszcze nie wiadomo, ile będą warte. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam do sekcji komentarzy oraz zapraszam do śledzenia kanału i zostawienia łapki w górę, subka i dzwoneczka, jeżeli film się podobał. Tymczasem to wszystko z mojej strony i życzę wam miłego oglądania. Hej!